Wyprawa Teodora. Napisał Tomasz Król. żartujesz sobie. Nie, zobaczysz. Dialog dwóch młodych chłopaków wybijał się z gwaru targowiska, przyciągając wzrok ludzi dookoła. Będę współczesnym fidiaszem, powiedział jeden z nich, bosnogi i ubogi Teodor. Drwiący z niego kolega, Demetriusz, ripostował a w kronikach zapiszał oto rzeźbiarz z Konstantynopola Bizantyjskiego 900 lat po narodzinach Chrystusa. <grych> Teodor tylko zmierzył go wzrokiem, proszając niesiony ze sobą worek. A chcesz, bym tą moją sztuką doświadczył twojej głowy? Ty nawet pisać i czytać nie potrafisz, odparł Teodor. Przekomarzali się i zbliżali ku kamienicy, która zawaliła się po niedawnym trzęsieniu ziemi. i resztki... Niedbalu uprzątnięte leżały wciąż na ulicy, przecinając kolegą drogę. Demek, umiem czy. W tym momencie teodor zniknął z oczu kolegi. Potknął się o z kamienicy, poleciał głową naprzód, a zawartość jego worka uwolniła się i rozleciała po bruku. W tym momencie na nich stanął mężczyzna dostojnie ubrany i w średnim wieku. Pochylając się, podniósł pod ich stóp. I przeglądał się przedmiotowi, który wydostał się z bagażu chłopaka. Hmm, no, bardzo ładne. Czyje to? Zaskoczeni koledzy popatrzyli na niego. Teodor nawet nie zwrócił uwagi na zdartą skórę. Yy, yy, to moje, odpowiedział pytającemu. Sam to wyrzeźbiłeś? spytał mężczyzna. Tak, lubię długać, lubię długać się w drewnie czy w kamieniu. W takim razie wspaniale! Szukam kogoś takiego do pracy. Nazywam się Juliusz jestem kupcem. Chłopak i ukłonili się z lekkim zawstydzeniem, odpowiadając: Ja nazywam się Teodor, a to mój kolega Demetriusz. Zatem wspaniale! Chodźcie ze mną, w moim domu opatrzymy ci rany, porozmawiamy o pracy. Juliusz gestem ręki zaprosił ich ze sobą. Kolegom arcyświeciły się oczy, po czym razem ruszyli w jednym kierunku. Doszli do, doszli do dzielnicy Konstantynopola, w której mieszkali bogaci mieszczanie. Juliusz podszedł do drzwi jednej z willi zapukał. Drzwi uchyliły się, ich oczom ukazała się kobieta, dostojnie ubrana. O mim obliczu z naczelnikiem ze złocistymi kamieniami, o, wejdźcie, powiedziała. Weszli do środka. Przedstawiam wam moją żonę Ełzebią, powiedział Juliusz wskazując gestem na gospodynią. Chłopaki znów zawstydzeni ukłonili się, również przedstawiając. Nie wiesz, moja droga, jakich zacnych ani pozornych gości przeprowadziłem? Cudnie. Służba nakryjcie dwa dodatkowe miejsca na obiad, zawołała. W tym czasie przebyła również piękna, młoda dziewczyna. A to moja córka Julia. Dziewczyna uśmiechnęła się do gości. Wi, Witaj pani. Teodor i Demetriusz poczerwienieni z onieśmielenia ukłomili się. Haha, czemu tak się kłaniacie? Czyżby mozaika na postaci tak wam się spodobała? Dziewczyna odpowiedziała z mieszaniną ironii i zabawy. Nasi goście są głodni wtrącił jej ojciec. Chodźmy więc do stołu jest dużo do omówienia. W pewnym czasie siedzieli czy przy wspólnym blacie. Teodor, bardziej niż jedzeniem, jakże bogatszym i smaczniejszym od tego, który jad na co dzień, interesował się to rzeźbami stojącymi przy ścianach, to nieśmiał i ukradkiem zerką na Julię. Jesteś ranny? Rzekła patrząc na niego. A, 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 to nic. Spokojnie, wtrącił Juliusz. Mamy na służbie dobrego medyka. Ojcze, ja bym chętnie go opatrzyła. Wiesz, że interesuje się medycyną. Dobrze, po obiedzie możesz, odrzekł. Ale najpierw niech nasz gość opowie o sobie o swojej twórczości. Teodor jest rzeźbiarzem. Pokaż nam, co niosłeś w swoim bagażu. Teodor chwycił swój worek, począł rozkładać na stole figurki z drewna i kamienia. Spójrzcie. To no, nic takiego. Dłubił sobie czasem w drewnie czy w białym kamieniu. Odszeguł do gospodarzy. Figurki rozeszły się wokoło, studiowane przez biesiadników. Po chwili Teodor zaczął słyszeć słowa uznania. – To jest to, czego potrzebuję! – przerwał wszystkim Juliusz. – Słuchaj, Teodorze, ja jestem kupcem. Wyruszam na dalekie wyprawy na północ, gdzie handluję z tamtejszymi ludami. W zamian za nasze wyroby, w tym sztukę, sprowadzam takie bogactwo jak jantar czy skóra. Twoje figurki, jak sam widzisz, robią wrażenie. Zatrudniłbym ciebie za godziwą wypłatę, ty być w zamian był je dla mnie. Zainteresowany? Teodor, choć zbladł, pragnął zamaskować swoje zaskoczenie i nie tylko przytknął, kiwając głową. Do rozmowy wrócimy później, skończył gospodarz. Na zajutrz, o poranku Demetriusz odwiedził przyjaciela w jego domu. Zastał go przy pracy. Było to tyle zaskakujące, że Teodor o tej porze zwlekał się dopiero z łóżka. Teo, a coś ty takie zapracowany z rana? <grym> wreszcie znalazłeś dobrą pracę? Teodor, jak nigdy, zbył drwiny kolegi. Cicho, mam sporo zabawy i pracy. Odporował mu Demetriusz. Stojąc za jego plecami, ciągnął. Na dniach nie tylko Kosynopol się zmienił i zatrząsł. Myślę, że twoje życie również. Taki to bogaty człowiek. Może faktycznie zostaniesz bogaty i sławny jak Juliusz? Teodor na chwilę przestał rzeźbić, odwrócił się i powiedział: Wiesz co? Być może pojadę z nim na wyprawę handlową. Daleko na północ! Demetriusz nie miał. Ale, ale to niebezpieczne. Tam są gęsty nieprzebrane bory, groźni Waregowie, Słowianie, no i dzikie bestie. Na to Teodor. Nie boję się. A do tego Julia. A, wszystko jasne. Julia ci zawróciła w głowie. Patrzyła mi wczoraj rany. Jaka ona piękna. Chyba nie tylko rany uleczyła, ale twoją bojaźliwość również. No nic, lecę na bazar, udanej pracy. I tak mijały dni. Teodor spędzał całe dni w pracowni, Odwiedzał go Juliusz, zaglądał Demetriusz, a seria rzeźb z drewna i kamienia powoli, acz systematycznie rosła. W międzyczasie Demetriuszowi udało się dostać pracy u miejscowych rybaków. Wypływali nocami, a czasem nawet na kilka dni. Po dwóch miesiącach Demek, odwiedzając przyjaciela, spostrzegł coś zaskakującego. Teo czyżbyś rył napisy w tym płaskim kamyczku? To nie byle jaki kamień. To krwawnik. Bardziej mi zaskakuje, że ty piszesz. Ty? No, jakim cudem? A bo się nauczyłem, odpowiedział Teo z dumą. Jak? Kiedy? Nauka jest przecież droga. Julia mnie nauczyła. Spotykamy się. Teodor po raz kolejny zaskoczył przyjaciela. Demetriusz ze strachem w głosie odparł: A co na to, Juliusz? Jesteśmy z społecznych. Ty nic nie masz. Jak on się dowie, to już po tobie. Juliusz zapewnie wyjdzie za bogatego kupca. Nie za kogoś takiego jak ty. Spokojnie. Pojadę na wyprawę z Juliuszem. Zacznę zarabiać mnóstwo pieniędzy, i to go przekona. Jeszcze będziesz się bawił na naszym weselu. Dobrze, wiesz, że życzy tobie jak najlepiej. A co tam teraz rzeźbisz? A to amulet dla Juli. nazywają go Gemmo. Taki tam talizman ten specjalnie dla kobiet. I potem wiesz, odczytać to, co napisałeś? Tak. Długo minęły święta wielkanocne, i oznaczało to, że na północy minęła zima i można ruszyć z wyprawą kupiecką. Przygotowania przyniosły się do portu. Tam na kilku statkach rozstawiono towary, żywność, wozy z końmi i wołami. Gromadziło się też grupa uczestników, której przewodził Juliusz. Witam Was, moi drodzy powiedział do grupy. Część z Was już podróżowała ze mną. Część zacznie. Pora, byście się poznali. Juliusz wskazał na mężczyznę w średnim wieku, o połowych włosach i z Moją prawą ręką będzie Jaro. Jaro jest Słowianinem, był jednocześnie naszym tłumaczem. Dalej stoi Teodor, nasz artysta i mody adept handlu. Po przedstawieniu całej ekipy ciągnął dalej. Przed nami trudna i długa droga. Dopłyniemy do północnych wybrzeży Morza Czarnego, dalej wzdłuż rzeki Dniestr dotrzemy do gór zwanych Karpatami i podążymy nowym, nieznanym szlakiem. Szlak ten zna Jaro, ponieważ jego jest to pomysł. Od Karpat na północny zachód wzdłuż rzeki zwanej Sanem i Wisłą, dalej ku północy, gdzie grody Truso i Gdańsk. Czeka nas dużo wyrzeczeń, a ta nowa trasa, czyli szybsza droga do bogactwa, sprawi, że Bizancjum będzie szczerze nam płacić. Po z grupą bliskich stojącej dookoła śmiałków do Teodora podszedł Demetriusz. Odrzekł. Widzę Eusebię. Nie widzę Julii. Gdzie ona jest? Nie mogła przyjść, odparł Teodor. Pożegnaliśmy się wcześniej i dodał ze smutkiem. Długo się nie zobaczymy. Ani z Tobą, ani z nią. Przywiozę u jej gotowy naszyjnik z wyrzeźbionych jantarów. Na razie zostawię ją z Gemmą. niech ją chroni. Przecież uścisnęli sobie prawicę. Po czym Teodor wraz z resztą załogi zszedł po trapie na pokład statku. Rzucono cumy, statki odbiły od Piersu. Teodor wspólnie z Kompanami podnieśli reju z żaglem. Port, a następnie cały Konstantynopol powoli i nieuchronnie oddalały się w tyle. Ruszali na północ. Po paru dniach na morzu, Teodor walczył z chorobą morską. Widzący to jaro, Postanowił uspokoić młodego żeglarza. To choroba morska. Każdy musi przez to przejść. Przejdzie i Tobie. Teodor to spojrzał na niego wzrokiem schorowanego człowieka. To chyba o tych potwornych rzeczach opowiadali marynarze. To są owe potwory. Odparł. ha, <średziny> ha. Masz rację młody człowieku. Nawet te potwory ryczeć potrafią. Największe potwory mieszkają w naszych myślach. A teraz nadszedł czas, abyś i ty stawił im czoła. No to Teodor skąd to wiesz? Widzisz, ty wyruszasz w daleką drogę w nieznane na tajemniczą północ tam gdzie dzikie ludy, puszcze i bestie. Ale ja taką drogę też przeżyłem no, z tym, że na południe. Każdy z nas musi odbyć swoją podróż. Wejść ze strefy bezpiecznych czterech ścian własnego domu. I tak może poznać życie. Tak może się sprawdzić. Słyszałem, że jesteś jednym od tych dzikich ludów. Tak, ja'm od nich. To co ciebie zagnało tak daleko? Opowiesz mi o swoim ludzie? Dobrze. Mój lud, u was nazywają Słowianami, ale nas jest wiele plemion. Moje pochodzi z ziemi nad rzeką Warta i jeziorem Gopło. Zwoł nas Goplanami. I jak się moja historia toczyła? Był u nas kiedyś dobry książę Lech. Niestety, jego miejsce zajął zły książę Popiel. Ludzi go nie lubili, bo i tyran i pazerny na podatki. Mój ród stanął mu na przekór. Przegrał, a z placu boju ledwo uszedłem ja i mój brat, przemysł. Dołączyła później do nas grupa niezadowolonych i, nie mając możliwości powrotu, udaliśmy się na południe, gdzie w górach miał panować spokój. Żywił nas las, drogami były rzeki. Pewnego razu nad rzeką Wisłą usłyszeliśmy dźwięk bitwy jakiegoś napadu. Patrzymy za krzaków, a tam na wodzie stały przysumowane łodzi wikingów. A groźni to wojowie i to wikingowie zaatakowali kupców z dalekiego południa. Postanowiliśmy ruszyć im na pomoc, ponieważ byli słabsi i pokonawiliśmy najeźdźców. Wśród zaatakowanych był Juliusz. Juliusz podzięczny dał nam złoto i zaproponował wspólną wyprawę do Bizancji. To ruszyliśmy razem. Z czasem w naszej grupie pojawił się podział. Część chciała obejrzeć cudowny i złoty Konstantynopol, a druga grupa pozostać wśród borów, gdzie znaleźliby swoje miejsce i założyliby gród. I tak się stało. Nad Sanem, rzeką będącą od Wisły, u podnóża Karpat naleźli swoje miejsce, które im najbardziej odpowiadało. Został tam przemysł z trześcią drużyny, a ja podwędrowałem dalej z Juliuszem. Od tamtej pory jego grud jest naszym stałym przystankiem. Dni mijały. Teodor okrzepł w morskich trudach, a zdrowie zaczęło mu wreszcie dopisywać. Pewnego dnia, może, Będące spokojne, zbuntowało się. Sztorm trwał całą noc, zabierając ze sobą jeden ze statków. Wśród ocalonych kobiet i mężczyzn, Teodor zauważył znajomą twarz. Dziewczyna, odziana w długą szatę z kapturem, spojrzała na niego. On, mimo że stał na kołyszącym się pokładzie, poczuł się. Jak wmurowane w fundamenty Co? Hagi Sofii. Julia wyszeptał, na Boga uściskał ją i szepnął: zwariowałaś? Co ty tu robisz? Mogłaś zginąć? Wiem, odparła, ale zawsze chciałam wyrwać się z tego miasta. Pragnęłam ruszyć z ojcem, ale on się nie zgadzał. Przekupiłam jedną z uczestniczek i zajęła jej miejsce. Ta łódź budziła najmniejsze zainteresowanie ojca. Poza tym medyk jest zawsze potrzebny. Wtem łodzią lekko zakołysało, co znaczyło, że ktoś wszedł na pokład. To Teodorze, co się stało? A był to głos Juliusza. I czas zatrzymał się całej trójce w jednym miejscu. Julia, co ty tu robisz? Jakim cudem? Minęło trochę czasu, zanim córka wytłumaczyła się ojcu. Pod koniec jej opowieści zapytał. Co z matką? Wiesz, jaki cierpień jej da zadałaś? Pomyślała pewnie, że Ciebie uprowadzono lub jeszcze gorzej. Ojcze, napisała mi list, odpowiedziała. Poza tym chroni mnie Gemma. Gemma, powtórzył pomrukując, jego wzrok kierował się na Teodora, paraliżując go jeszcze bardziej. Ty, warknął do chłopaka: Jeśli Twoja ręka stworzyła ten amulet, niech też Twoja ręka ją chroni. Nie mam możliwości odesłać ją do domu, jest za daleko. Musimy, musi podróżować z nami, chociaż to nie miejsce dla niej. Ojcze, odpowiedział stanowczo. Ty zawsze podróżujesz w dalekie kraje, opowiadasz cudowne historie, a potem każesz mi siedzieć w domu. Jak chcę za to zobaczyć, i umiem o siebie zadbać? Nawet miecze nie umiesz podnieść odparł córce. Wtem, przysłuchujący się swojemu zderzeniu z tyłu, Jaro odezwał się: Juliuszu, mogę młodych nauczyć obchodzenia się z orężem. Tyle różnych rzeczy może nas spotkać. Każda ręka z mieczy może się przydać. Hmm, dobrze. Odparł Juliusz i powiedział Teodorowi: Ale jeśli stanie się krzywda, ty będziesz następny. I pamiętaj o jednym: ona nie jest w tobie pisana. Po kilku dniach dobili do brzegu. Wozy. Zaprzęgnięte w konie i woły wzięły na swoje osie cały towar. Podążali na północny zachód, przez bory, napotykali to niewielkie osady miejscowych i powoli szli do przodu. Jadł zabierał Teodora na polowania, zwierzyny było sporo, to też młodzian uczył się myślistwa. W wolnym czasie Dobywał do miecz i pod okiem jara wspólnie z Julią uczyli się fechtunku. Natomiast wieczorami przy ognisku Teodor, przeznaczonych na drewienkach rzeźbił napotkaną zwierzynę. Karawana z czasem zaczęła piąć się coraz bardziej w górę, natomiast rzeka, jeszcze do niedawna szeroka i żeglowna, stawała się górskim potokiem. Niedługo przekroczymy pasmo górskie. Podążymy nową drogą, odparł już do zebranych. Tam zacznie się nowa rzeka północna, zwana Sanem. Jakieś cztery dni podróży w jej w dół dotrzemy do kopalni soli. Wymienimy w niej część naszych towarów, by potem handlować ową solą dalej po drodze. Ona miejscowym nie tylko doprawia potraw, ale konserwuje je na długi czas a niedaleko znajduje się grudek nad naszą rzeką, w którym zatrzymamy się na kilka dni. Przeszli przez góry, od solanek dzielił ich dzień drogi. Teodor siedział na przy ognisku, dłubiąc w drewienku. Gdy wszyscy, oprócz Warty, poszli spać, poczuł się dziwnie nieswojo. Słyszał szelesty, niczym dźwięki lasu, ale tym razem coś mu nie pasowało. W tej okolicy chyba nie byli sami. Wstał, przed się dookoła do obozu, ale znów zrobiło się spokojnie. Następny dzień okazał się bardzo udany dla Juliusza. Udało mu się zakupić sól w dobrej cenie, a wieczorem mieli nocować się w zaprzyjaźnionym grodzie, w którym to panował Bradiara. Jara. Doszli na brzeg rzeki, pędącej dalszym etapem ich wędrówki. W jej pobliżu widać było obwarowanie docelowego grodu Przemysła. Jaro, powiedział Juliusz do swojego przewodnika, wszak dla uszanowania twojego brata wypada zmyć z siebie trud podróży. Tak, Juliuszu, odrzekł Jaro. Zażejmy kąpieli w rzece, podzielmy się na grupy kobiet i mężczyzn, ale ty to dobrze pamiętaj o swoim obowiązku ochrony Julii. Gdy ona zażywać pędzi kąpieli bądź w okolicy, aby jej ratunek nieść. Masz ku temu i miecz, i łuk ze swoimi strzałami, ale też najważniejszy, własny rozum. Kobiety zeszły na brzeg rzeki, Todor natomiast stał na straży w krzakach. Wtedy znów poczuł ten dziwny niepokój. Szum drzew i roślin... Wydał mu się podejrzany. Nagle ziemia zadudniła, usłyszał galop końskich kopyt i krzyk kobiet nad brzegiem. Wypadł z zakrzaków i ujrzał rozbójnika na koniu, który zmieszał kujuli z niechybnym zabiarem porwania. Rzucił się w pogoń, ale nie miał szans. Na chwycił dziewczynę za ramiona, a chłopak widział jak jego gemma na rzemyku tańczy na jej szyi. W tym momencie wpadł na brzeg Jaro, krzycząc: I Jest kilku, chwytaj z strzelaj do porywacza! Teodor pośpiesznie chwycił broń i wycelował w jego plecy. Widział, jak jej postać białej koszuli mioto się na wszystkie strony. Strzał z łuku mógł ją skrzywdzić. Zawahał się. Nagle koń wywrócił się, wyrzucając dziewczynę na jej w toń rzeki, jakby się potknął. Teodor ruszył wszystkimi siłami w rzekę i rzucił się na wroga. Julia uwolniona uciekła na brzeg, gdzie z kolei w pojedynkę z kompanami rozbójnika walczył Jaro, radząc sobie bardzo dzielnie. Rozbójnik, mocno poroniony własną masą konia, który się na niego wywrócił, w pewnym momencie walki na ręce zaczął uciekać. Wówczas Teodor również odstąpił od walki i podbiegł ku Julii. Jesteś cały! krzyknęła i rzuciła mu się na szyję. Ty również! odparł. Gdy mnie porwał i galopował po wodzie, dała mu całej siły z łokcia w żebra. Wtedy stracił równowagę i kontrolę nad koniem, ten zaś runął w wodę. A gdzie twoja gemma? spytał. Spojrzała po sobie. No, Nie ma jej, odpowiedziała zdziwiona. Musiał ją zerwać. Pewnie utonęła w rzece. Usłyszeli w tle galop koni. Odwrócili się. Nadjeżdżał Juliusz z odsieczą. Jaro, wymęczony walką, usiadł na kamieniu. Dokoło leżały strzępy ubrań i połamanych tarcz u rozbójników. Uciekli. Pogomiłem ich, powiedział spokojnie Jaro. Jaro, sławnym jesteś i wielkim wojownikiem. Juliusz uścisnął jego prawicy i podziękował mówiąc dalej udajmy się do grodu na spoczynek i wylizanie ran lat minęło 900 gród powiększył się powielokroć a budownicze sięgali po nowy budulec znad jego rzeki opodal miejsca wydobycia mała ewa Szumańska, bawiąc się w żwirze ujrzała kolorowy i dziwny kamyk po przetarciu mu zauważyła na nim podobizny ludzki napisy. Jej starszy brat, gdy zobaczył znalezisko, wymienił się za nie, a następnie sprzedał je swojemu koledze Kazikowi Osińskiemu. Była to odnaleziona gemma i dała ona początek Przemyskiemu Muzeum. Natomiast Julia i Teodor kontynuowali wyprawę. Juliusz, wdzięczny młodzieńcowi za uratowanie córki, zezwolił im na orzanek. I Demetruś miał okazję, a jakże bawić na ich weselu. Teodor skupił się na handlu, rezygnując z kariery artysty. Jednak z nieznanych przyczyn całą trasę przez Karpaty już się nie wyprawiał, a ta popadła za zapomnienie w ówczesnym. Natomiast dzieci i potomkowie Julii i Teodora odkryli swoje rodzinne zdolności, a ich dzieła w rzeźbie i w malarstwie zdobiły i zdobiły niejedno muzeum na całym świecie.